Siemano ziomeczki, witam was w dzisiejszym odcinku pod tytułem... Jak to się nazywało? Legenda z głębin. Albo można też rzec z gołębin, tak? Bo gołębie, a my jesteśmy jak takie ptaki. Dzisiaj, słuchajcie, robimy coś takiego, że maksujemy swoją postać. Kurwa.
Maksujemy swoją postać na tak zwanym e, deepwalkiem, tak? Maksujemy ją w taki sposób, żeby się wykładać milion razy i co? I zaczynamy tak? Przepiękne miejscu, to to.
Ostatnimi słowami mogę powiedzieć welcome to the depths. Aha. Who gonna stop me? Who gonna stop me?
Ale to jest zwykły miecz stary, czy nie?
Nigga!
Złapował go. Tylko nie...
No to czekaj, no, bo już nie mogę tego...
Dobra, meduzy!
Ghost?
O kurwa, panowie, pierwszy!
O, dobra, walę, teraz bossem.
Ej, dobra, dobra!
Panie, lecimy! O kurwa, lobesz!
Ej, dobra, bo...
Łepa mam.
Jak masz łeb?
Statement do odcinka, statement do odcinka.
Punktów!
Jesteśmy jak ludzie starej epoki, tak?
Jezu, zostało tyle po nim. Jebany.
Wracajcie po mnie.
To koniec odcinka.
Szybko poszło.
Wracamy.
Koniec
Kolejny żul, proszę. A czemu ty nie masz włosów? Czemu ty jesteś łysa?
katastrofa.
Włosy jej wypadły ze strefy.
Odcinek.
Jak za mocny, drużyno!
To nie za mocny.
Idziemy!
Drużyno!
Nie damy się! No Jezu, łapa mam!
Tak nie mogę mieć z jakiegoś powodu czarnych, teraz mogę mieć tylko białe albo nie.
Mordo, się uspokój lepiej, zaraz masz łajpa. No i koniec tego wszystkiego, kurwa, skończyły się przelewki.
Czarny poczekaje.
Nie!
I co, nie ma tak śmiesznie teraz, co?
No i, i co? Nie.
No dobra, no.
No.
Łajpa mam, łajpa mam.
To was wyjebał.
No ej, łajpa, pomóż! Maria, co ty robisz? Chodź tu.
Maria M S.
Ona jest niepewna, co ma zrobić.
No kurwa, no.
Ja pierdolę. Czekaj, wyłączę.
Nie wytrzymam, no nie wytrzymam.
<laughs> Już, już pierwsze potyczki w drużynie.
On nie wytrzyma.
Nie, ja mam... <laughs> Halo?
Halo.
<laughs>
Mogę cokolwiek kurwa robić to...
I napierdala.
Nie wiem, no zbugowałem.
Man, I'm dead.